Gdy inni youtuberzy kupują sportowe auta, to ja sobie śmigam autkami za tysiąc pięćset do trzech tysięcy złotych, często z zardzewiałymi Japończykami, bo są znacznie mniej awaryjne niż reszta. Gdy reszta youtuberów modnie się ubiera, kupuje jakieś Gucci, ja tam w porwanych ubraniach potrafię śmigać, nie szata, a czyny zdobią człowieka. Gdy reszta się lansuje, żyje na pokaz, na popis, no to ja żyję z pasji dla pasji. Kupiłem dziesięć hektarów działek, w tym około pięć do sześciu hektarów samego stawu. Gdy się poświęcisz pasji, to pasja przyniesie zyski, a świat należy do ciebie, jak to było w słynnym filmie z Tony Montano. No dobra, tak prezentuje się łowisko, mój nowy staw. My tutaj kiedyś łowiliśmy okonie z Grzesiem na ośmiorniczki, takie okonie po czterdzieści centymetrów, jak i też chyba z sześć lat temu łowiłem tutaj linę z pontonu. No pierwszym problemem, który napotykamy, jest uciekająca woda, dlatego to łowisko wcześniej tak trochę wysychało, nigdy do końca nie wyschło, ale często było mało wody, ponieważ bobry spuszczały wodę, my ją troszkę zatkaliśmy, ten e, do, odpływ. No i teraz na pewno bardziej go zatkamy, e, dopóki ryb nie wyłapiemy. E, na razie cel jest taki, aby zatkać ten dopływ, e, postawić jak najwięcej sieci, aby jak najwięcej ryb wyłapać, potem będziemy spuszczać wodę i będziemy kolejnymi sieciami te ryby odłapywać. Dalej, e, jako ciekawostka, to w sumie lecę teraz na łąkę. E, te pole, które tutaj widzicie, też należy właśnie do mnie. Jest tutaj hektar łąki, no albo czegoś posianego. W każdym razie ten hektar też należy. No i po prawej stronie jest dróżka i cały ten teren do lewej strony, od lewej strony należy właśnie teraz do mnie, więc to spełnione marzenie. Zobaczcie, jak to fajnie, dziko wygląda, w ogóle jak jakieś starorzecze. Tak się prezentuje zbiornik. E, mój, moja działka jest od dróżki po prawej stronie do rowu po lewej stronie. E, po lewej stronie jest tam dalej widoczny rów, więc mogę sobie w każdej chwili wodę spuścić, napuścić. E, może być też cały czas świeża woda. Tak naprawdę teoretycznie dałoby tu się pstrągi nawet trzymać, bo cały czas woda by nachodziła, bo jak widać w rowie wody nie brakuje. Więc jeżeli cały czas by był dopływ, to może pstrągi by się uchowały, aczkolwiek nie mam zamiaru jakoś specjalnie ich wpuszczać. No i co, roboty jest bardzo dużo, bo trzeba to wszystko osuszyć. E, ta lewa strona nie należy do mnie jak coś, e, tylko ta prawa strona do samej drogi, więc jest tutaj dziesięć hektarów, dziesięć hektarów z kawałkiem. Staw ma około czterech, pięciu pewnie hektarów. Ja mam zamiar go poszerzyć do hektarów około sześciu, siedmiu. Tak się prezentuje w całej okazałości. To takie rozlewisko jakby. E, tutaj też mam kawałek łąki, co zresztą jest teraz widoczne. I tutaj mam zamiar sobie otworzyć restaurację, bar. Zaraz będę składał dokumenty do P G E, aby mi tu prąd jak najszybciej zamontowali, jakieś linie pociągnęli. E, więc tutaj będzie taki e, sala jakby to imprez, może nie imprez, ale jakieś grilla, Ławeczki, krzesełka, może jakieś piaskownice dla dzieci, hamaki, nie hamaki, altanki. Na pewno po tej stronie będę chciał sobie zrobić brzeg z domkami, czyli lewa strona będzie miała specjalne stanowiska i domki. W ogóle patrzcie, mamy tutaj kilka oczek, jestem ciekaw, czy ryby tu jakieś są. Wiem, że na pewno w tym zbiorniku są szczupaki, liny, płocie, karasie, okonie, czyli takie typowo polskie ryby, pewnie jakieś kiełbie, no i pewnie tyle. Mamy dwa albo trzy takie oczka, pierwsze oczko było, teraz mamy drugie oczko. To wszystko, jak jest dużo wody, to się łączy ze sobą, no i te oczko akurat chyba nigdy nie wyschły, przynajmniej nigdy nie kojarzę, aby wyschły. Ja tutaj na rybach byłem pewnie z kilkanaście razy, z piętnaście lat temu pamiętam, tutaj były łowione duże płocie. Łowiłem z pontonu w tym miejscu, gdzie teraz właśnie sobie lecę, liny. I to dość ładne liny, i to było sześć lat temu, takie czterdzieści centymetrów. Na kulki proteinowe o smaku ślimaka, to w ogóle były jedne z pierwszych ryb, jeżeli chodzi o kulki ślimakowe. Tutaj mamy taki cypelek, z którego łowiliśmy ze Grzesiem okonie na ośmiorniczki, to takie dość duże okonie. Więc po tej stronie będę chciał sobie wybudować domki, a tamta strona od strony rowu, bo tu przejście jest, tu gdzie jest ten pan, który jeszcze nie wie, że nie można łowić. Zaraz może go poinformujemy, albo w sumie nie psujemy, nie psujemy mu zabawy. Jak jedną czy tam dwie ryby zabierze, nic się nie stanie. Chyba na spinning łowię, bo na żywca. Jest tutaj dużo szczupaków podobno. No to po tej stronie będę chciał sobie porobić tak, że w sumie nie ma stanowisk, tylko kto przyjeżdża, siada, łowi. Bez żadnej rezerwacji, po prostu przyjeżdżasz i sobie wędkujesz i co, cały brzeg mam zamiar zrobić. Te trzciny, które tutaj widzicie, te zielsko, mam zamiar osuszyć cały zbiornik i, i po prostu ten koparko albo jakimś spychem wiel-, wielkim to wszystko wyczyścić, czyli wywalić to całe trzcinowisko, usunąć. No na pewno roboty będzie dużo, będziemy robić całą jesień, całą zimę. Może uda się na wiosnę otworzyć łowisko, przynajmniej w jakiejś części. E, tutaj na pewno będzie parking po tej stronie, tak aby sobie każdy mógł auto zaparkować. No miejsca jest bardzo dużo, to zresztą widzicie. E, tutaj gdzie te trzciny są, delikatnie pogłębimy pół metra. Tutaj wody po prostu nie ma, tylko dlatego, że bobry spuszczają wodę. Ta woda tutaj płynie z rowu, nie ma problemu napuścić. Tam dalej są kolejne jeszcze stawy. Więc teren jest fajny, ja do tego miejsca mam piętnaście kilometrów, więc blisko. Oczywiście za kilka dni będą tu już kamery, monitoring, więc każdy metr kwadratowy będzie okamerowany. E, co dalej? No, e, mam zamiar złowić, mam zamiar zrobić może z tego tak jakby podwójne łowisko, bo dziesięć hektarów to dość spoko. E, bardzo możliwe, że przedzielimy to na dwie części z jakimś tam połączeniem, czyli część dla osób, które chcą zabrać rybkę i tam będą takie ryby typowo konsumpcyjne oraz e, druga część zbiornika w wstępnym moim planie jest taka, aby po prostu była dla wędkarzy no kill i jak ja swoje poprzednie łowisko robiłem tak typowo e, pod siebie, tak teraz te łowisko mam zamiar zrobić typowo właśnie pod wędkarzy, czyli tak sportowo bardziej. E, więc e, taki jest wstępny plan. Jeżeli chodzi o zarybienia, to <laughs> kolorowych ryb tutaj tyle wpuszczać na pewno nie będę. Będę chciał zadbać o to, aby to były takie polskie, typowo polskie ryby, czyli dużo pięknego lina, karaś oczywiście złocisty, piękna wzdręga, piękna płoć, e, szczupaki, okonie, sandacze, sumy, e, leszcze, takie typowo e, polskie ryby. No tutaj e, dno jest takie ziemne, trochę może torfowe, e, nie jest to kreda, na pewno kredę będziemy używać troszkę.
Pomysłów jest cała masa. No ten lewy brzeg mam zamiar zrobić tak dla wszystkich, a prawy brzeg z jakimiś domkami, z udogodnieniami, tak dla rodzin, dla, e, dla chłopaka, dla dziewczyny, dla dzieci. E, tak aby po prostu taki bardziej rodzinny brzeg, a tamta strona typowo taka zawodnicza, że przyjedziesz i robisz dobry wynik. Oczywiście, jeżeli chodzi o te drzewa, które tutaj widzicie, te wysepki, to ja część z nich mam zamiar zostawić, tak aby tu był klimat, aby były wyspy, aby dało się na wyspę dopłynąć. Możliwe na tych wysepkach właśnie będą jakieś specjalne domki pomontowane. No pracy jest dużo, sobie teraz dronem śmigam, oglądam, jak to wygląda, co tu, jak tu planować. Pomysłów mi nie brakuje. Fajnie, że się udało spełnić takie jedno z tych marzeń, więc to tak to się prezentuje. Mega fajny temat, zaraz pokażę w sumie tak dokładnie, odkąd dokąd ta działka moja trwa jest. Jeżeli chodzi o powierzchnię, to jest tutaj prawie jedenaście hektarów, dziesięć z kawałkiem łącznie. No sam staw pewnie ma z trzy, cztery, pięć, sześć, jakoś tak. Staw będzie miał finalnie według mnie około sześciu, siedmiu hektarów i w sumie teraz zobaczycie takie ujęcie w całej okazałości. O właśnie, teraz będzie to widać. Po lewej stronie mamy dróżkę, po prawej stronie mamy rów i to są właśnie, i po, w sumie na środku mamy drogę, która przedziela to wszystko. I teraz w całej okazałości widać to, co udało mi się kupić. Kosztowało to między sto a dwieście tysięcy. Dokładnej ceny nie, chyba nie ma sensu e, mówić, czyli niedużo. Bo jest to, jak widać, nieużytkiem, nikt się takim czymś nie interesuje, nikt takich jakichś rzeczy nie kupuje, bo każdy domyśla się, że to sporo pracy trzeba włożyć. Mam ekipę, mam swoich, swoich ludzi e, zdatnych, chcących, zdolnych pracować, więc no, ja jestem generatorem pomysłów, a e, moi wykonawcy zajmą się całą pracą i realizowaniem tych moich pomysłów. Więc no, potencjał jest fajny, na pewno tutaj będziemy niedługo robić odłowy sieciowe, aby sprawdzić, co w ogóle jest. Będę chciał tutaj robić łowisko dla wszystkich, tak aby mogli spinningiści, spławikowcy, karpiarze, federowcy połowić. Takie bardziej typowo polskie łowisko, coś jak P Z W, tylko że z rybostanem od sto razy lepszym. E, tak to się prezentuje. Bez żadnych wiosłonosów, bez żadnych udziwaczni, tak jak jest to moim pierwszym łowisku, bo ja swoje pierwsze łowisko z tym z domkami, ten na kredzie, robiłem po prostu tak bardziej pod siebie, a teraz zrobię bardziej pod was, pod wędkarzy. Dobra, tak to się prezentuje.
Oczywiście musiałem dobierać kredyt, no i moja ciocia Marysia mi pożyczyła część pieniędzy, za to tak naprawdę bardzo dziękuję. Gdyby system nie karał osób pracujących, a je wspomagał, lub najlepiej w ogóle nie ingerował, takie właśnie osoby jak ja są osobami, osobami rozwijającymi i wzbogacającymi nasz kraj. No i jak gdyby system, czyli nasze państwo nie dawało zasiłków dla leni, nierobów, dzieciorobów, to na pewno byłoby mnie stać, aby zapłacić za to gotówką. Za te, za te działki zapłaciłem między sto a dwieście tysięcy, czyli tyle, ile zapłaciłem podatków rok temu. Z samego dochodowego rok temu zapłaciłem dla naszego państwa ponad sześćdziesiąt tysięcy, Z U S-u też ponad trzydzieści tysięcy, plus jeszcze oczywiście V A T, a ja i tak z tych całych ubezpieczeń nie korzystam, bo i tak zawsze prywatnie wszędzie się leczę, a w szpitalach to tam jakoś za bardzo na długo nie ląduję.
E, część osób mnie hejtuje, wyśmiewa, atakuje, no ale tak to jest. Wpierw ciebie ignorują, potem się z ciebie śmieją, potem z tobą walczą, a potem wygrywasz. Ale ja sobie żyję legalnie, rozwijam pasję, zaba-, zabaw-, mam z tego zabawę, hobby, nikomu nie robię krzywdy, nikogo nie oszukuję, nikt przeze mnie skrzywdzony nie jest, nie jest. E, tworzę coś z niczego, też dzięki waszej pomocy i wsparciu, bo są tacy, co kupują nasze produkty i tym właśnie nas wspierają. A są tacy, co tylko narzekają, atakują, próbują dojebać i sprawić przykrość. Z takich staram się szybko banować. E, pomówień i fałszywych oskarżeń z roku na rok jest więcej, no ale to normalne, gdy się rozwijasz. Jakieś tam ryby z P Z W mi niektórzy zarzucają, gdzie ja na P Z W nie łowię. E, na filmach jestem trzeźwy, po prostu zawsze miałem chyba A D H D i od dziecka w szkole byłem bardziej pobudzony i ruchliwy niż reszta towarzystwa. No i to dobrze, bo to mnie bardzo mocno napędza. Minus taki, że mi na trzeźwo ktoś coś non-stop zarzuca. E, wielu też twierdzi, że nie jestem godnym przykładem do naśladowania. Jeżeli chcesz mieć nudne życie, takie same jak dziewięćdziesiąt procent społeczeństwa, to na pewno to prawda. Idź do szkoły, ucz się jakichś tam pierdół, które ci się nie przydadzą w siedemdziesięciu procentach, potem studiuj, marnuj swoje najlepsze lata życia, e, potem chodź do pracy, której nie lubisz, ale musisz chodzić, by mieć za co żyć, no i tak do praca i tak do starości. U mnie to wygląda, jak widzicie, sami inaczej i ja taki daję właśnie przykład, aby sobie, kurde, kreować życie, e, poprzez pasję. Gdy poświęcisz się pasji, to pasja przyniesie zyski, a świat należy do ciebie.
Tutaj jest około półtorej metra głębokości, może metr z kawałkiem, ale tutaj w sumie zawsze tyle było. Wcześniej, no nie wiem, rok temu czy tam z pół roku temu było jakieś zero osiemdziesiąt głębokości, ale ryby się utrzymują, bo to wędkarze łowią, co chwilę coś się pluska, a woda uciekała przez to, że bobry po prostu tutaj rozwaliły to wejście. Ono teraz poprawione jest i jest siatka dana, więc ta woda mniej ucieka. My to mamy zamiar zatkać, spiętrzyć, bo tu woda cały czas płynie, cały rok. Więc mamy zamiar to zatkać, no i o ten metr podnieść tą wodę, przynajmniej te pół metra, metr podnieść wodę, aby ta głębokość wynosiła przynajmniej około dwa metry. I tyle wystarczy tak naprawdę. Też w miarę spoko, bo staw jest przepływowy, więc teoretycznie żadnej przyduchy być nie powinno, jeżeli woda wpływa i wypływa. No i też na pewno będziemy manipulować tą wodą, e, bawiąc się rowem, mnichami, spustami oraz też, znając mnie, pewnie jakąś studnię głębinową wywalimy, aby była opcja rezerwowa, jeżeli chodzi o wodę. No i też ważny temat, dziury, bobry. E, co dalej z tymi bobrami, bo tu jest dość dużo bobrów, które sobie rozpierduchę robią. Więc mam zamiar sobie ten brzeg, przynajmniej ten brzeg, tutaj tędy, oraz część tego brzegu e, siatką pokryć, czyli siateczkę tutaj wbić po prostu w ziemię, tak aby bobry nie mogły za bardzo nożyć i aby nie rozwalały stawu, aby nie spuszczały wody. No ale zadbamy o to. W ogóle tutaj mamy taki fajny cypelek. W sumie było z tego łowiska pewnie z sześć, siedem, może nawet około dziesięciu filmów na przestrzeni ostatnich e, dziesięciu lat. Kiedyś z Grzesiem tutaj płocie łapaliśmy, a dosłownie z tego miejsca tutaj, tutaj łapaliśmy okonie, które wam się wyświetlają, takie czterdziestaki, więc podejrzewam, że na pewno jakieś tutaj są, bo to nigdy do końca nie wyschło.
Tamten mój wędkarz. <laughs> No i tak to się prezentuje. Tutaj fajnie, bo jest cień nade mną. Trzcinowisko. Pamiętam, że w tym miejscu łapałem z pontonu liny. I to fajne liny. Więc liczę na to, że one tu jeszcze są. Będziemy stawiać pewnie sieci, aby sprawdzić dokładnie, co się dzieje, bo na pewno tutaj będzie dużo zmian. Ja i tak muszę tą wodę opuścić, aby tej trzcinowiska tego się pozbyć, aby po prostu więcej miejsca dla wędkarzy było, bo teraz za bardzo aż tak dużo miejsca dla wędkarzy nie ma. Dopiero będzie więcej miejsca, zwłaszcza tam dalej. Z dwóch stron będą miejsca dla wędkarzy, tutaj domki, a tam dalej po prostu taki zwykły brzeg dla każdego, kto chce wpaść i powędkować. W ogóle to też fajny pomysł sobie rozkminiłem, jak uda mi się ogarnąć tutaj, a w sumie widać linie energetyczne, więc daleko nie ma. Jak uda mi się ogarnąć dostęp do prądu, to tak myślałem, aby, aby nie było żadnych rezerwacji telefonicznych. Może domki to tak, ale te zwykłe stanowiska to nie. I wpadłem na taki pomysł, żeby sobie postawić automat. Jak mamy te automaty, gdzie nam jakieś, nie wiem, tigery, chipsy, kawy, batony wylatują. W centrach tam handlowych, niehandlowych te automaty często są, czy u mnie nawet w szkole w sumie kiedyś był. Taki wiecie, automacik, gdzie wrzucamy pieniądze, pieniążki, wybieramy numerek i nam wyskakuje dana rzecz. Tak myślałem, aby sobie właśnie bilety tak zrobić. Czyli no łowisko wiadomo, pełno kamer, bo to bez kamer w tych czasach się nie obejdzie. Pod takim automatem też kamera i sobie, jeżeli ktoś chce przyjechać na rybki, nawet nie musi nic dzwonić, nie musi nic pisać, e, tylko po prostu wbija pod automat, wciska dany numerek, ciach, płaci pieniądze, bilet mu wyskakuje i idziesz na ryby. No, zautomatyzowane. Dziękuję też wszystkim osobom oglądającym te moje chaotyczne wypociny. Bez was tego by na pewno nie było, więc jestem bardzo wdzięczny. Również dziękuję osobom kupującym te nasze produkty, bo jesteście cegiełką w budowaniu jakiegoś tam sukcesu, no i spełnianiu marzeń. Filmy raczej mają pozytywny przekaz, tylko też nie każdy potrafi go odpowiednio zinterpretować. Lub po prostu też od wielu tych moich Polaków, rodaków wychodzi taka zawiść i zazdrość, co często widać w komentarzach. Więc ahoj przygodo, działamy dalej, lecimy dalej. Zapraszam do oglądania kolejnych filmów.